System cztery cztery dwa.
Real Madryt w typowym ustawieniu jeden cztery cztery dwa.
Proszę.
Bardzo ofensywny.
Przyszliśmy właśnie na libację numer trzysta osiemdziesiąt dziewięć do Tymona!
Krucjatę. Nie drzyj mordy.
Kanto, siedemnastka Marek Zieńczuk z numerem dwudziestym pierwszym Tomasz Frankowski i dziewiątka Maciej Żurawski.
Pokaż, pokaż browara. Starzy kupili. Starzy kupili.
A, to twoja?
No.
Piekutowski z numerem trzecim Stolarczyk, ósemka Kowalczyk, siódemka Gorawski, czternastka
Jaki skład?
Czekaj, pokaż.
dwadzieścia siedem Omeonu, trzydzieści jeden Kuźba.
Skład już jest nagrany Realu.
Trenerem oczywiście Henryk Kasperczak.
Wisły to wszyscy znają na pamięć.
I ustawienie Wisły również cztery cztery dwa, ale chyba nie tak ofensywne jak Realu.
Jest dzisiaj jedenastego sierpnia.
Podobnie jak Real Madryt, tak Real również prezentują futbol na tak.
Wisła Kraków gra z Realem Madryt. Jest godzina dwudziesta czterdzieści.
Starają się grać bardzo ofensywnie, dlatego zapowiada się niezwykle ciekawe spotkanie.
Właśnie są składy. Ja idę zapalić jeszcze za chwilę. I za chwilę będziemy pić, oglądając w męskim gronie mecz.
Piłkarze obu zespołów są już na płycie boiska.
Czekamy jeszcze na Bielaka, który w chuja
Nastąpiła
No, Bielak też przyjdzie.
wali.
rekrutacja, powitanie kibicami, a teraz piłkarze witają się ze sobą.
Gin już też pewnie chuja zazwyczaj wali, więc już idzie. Mateusz jak zwykle zgubił zapalniczkę.
Zespół krakowskiej Wisły w tradycyjnych
Mogę ci pożyczyć.
Nie mają w dupie.
czerwono-białych barwach,
Nie ma jej w dupie.
A ten?
Real w tradycyjnych na
A ty gdzie się dostałeś?